Znacie ten obraz? Wszyscy go znają. To Ostatnia Wieczerza Leonarda da Vinci. A znacie ten? To również Ostatnia Wieczerza, ale zamiast postaci biblijnych są na nim wrocławscy urzędnicy. Czy to ekstrawagancja? Dzisiaj o tym będę opowiadać, o obrazie, którego wszyscy szukają, nie tylko ze względu na jego wielką tajemnicę. Jest tysiąc pięćset trzydziesty siódmy rok. Wrocław. Niejaki Sebald Huber, wrocławski lekarz, zamawia obraz. Zamawia go u jednego z uczniów Cranacha, wielkiego malarza, i na obrazie tym każe namalować rajców miejskich. Ale w jakiej formie? Jako Chrystus występuje senior Rady Miejskiej Jakub Boner, a dookoła siedzą jego koledzy, bardzo malownicze postaci. Wyobrażacie sobie, gdyby dzisiaj prezydent jakiegokolwiek miasta i jego urzędnicy kazali namalować się w taki sposób, wybuchłby absolutny skandal. Spójrzcie na ten obraz, on jest zupełnie wyjątkowy. Po środku apostołowie i Jakub Boner Chrystus, po prawej Chrystus Boner umywający stopy biednych, a po lewej fundator tego obrazu. Wszyscy w obowiązkowych strojach z tamtej epoki, oprócz tego, że jeden z nich jest w polskim stroju szlacheckim. Ten obraz zawisł we wrocławskim ratuszu i cieszył oko urzędników, rajców, których absolutnie rozpierała duma. Dlaczego odważyli się w taki sposób pokazać siebie? To jest pierwsza sprawa. A druga, że ten obraz jest poszukiwany dzisiaj na całym świecie, ponieważ w czasie drugiej wojny światowej gdzieś nam zaginął i kto wie, czy nie wisi w jakimś innym ratuszu gdzieś na świecie. Zanim zdradzę Wam wszystkie tajemnice tego obrazu, przyjrzyjmy się najpierw przez chwileczkę jego bohaterom. Chrystus, Jakub Boner, ze znanej rodziny patrycjuszy. Bonerowie zamieszani byli w wielki skandal, w który wciągnęli słynnego Wita Stwosza. Wit Stwosz miał taki moment w życiu, kiedy zupełnie mu się nie powodziło w interesach. Największą wtopę Wit Stwosz zalicza na pewnej pożyczce. Jakub Boner namawia go, żeby pożyczył jego koledze Hansowi Strancelowi tysiąc trzysta złotych reńskich.
Wictworz pożycza mu, ale Hans oddaje w ten sposób za te pieniądze swój dług Bonerowi i się zmywa. Wictworz nie ma pieniędzy i podejrzewa, że Boner i jego kolega Hans zmówili się przeciwko niemu. Żeby się ratować, Wictworz podrabia weksel. Podrabia weksel na tysiąc trzysta złotych reńskich. Sprawa wychodzi na jaw. Wictworz musi się ukrywać w klasztorze karmelitów. Tam zakonnikiem jest jego syn Andrzej, a potem zostaje wsadzony do więzienia i napiętnowany na obu policzkach. Więc Bonerowie mają tę historię dość skomplikowaną, ale tu, na Dolnym Śląsku, znamy ich przede wszystkim dzięki zamkowi na wodzie w Wojnowicach, który należał do nich w szesnastym wieku. Gospodarowała tam między innymi Lukrecja Boner, córka Jakuba Bonera i żona fundatora obrazu, o którym dzisiaj opowiadam. Mamy również drugiego bardzo, bardzo kolorowego bohatera, który pewnego dnia musiał serwować się ucieczką z Pragi w stroju kobiety. To Heinrich Ribisch, reprezentujący wrocławski patrycjat na ślubie Zygmunta Starego z Boną Sforcą.
Rybisz wzbudzał swoimi wydatkami tak wiele kontrowersji, że kiedy kazał wybudować dla siebie monumentalny nagrobek w kościele świętej Elżbiety we Wrocławiu, ktoś wymazał go smarem do osi wozów.
Heinrich Ribisch to był jeden z najbogatszych ludzi renesansu we Wrocławiu. Jeśli kiedyś przyjdzie Wam do głowy, żeby porównać jego wizerunek z tego obrazu z y, płaskorzeźbą na przykład, która znajduje się na kościele Świętej Marii Magdaleny we Wrocławiu, zajrzyjcie tam, to jest ten pan troszeczkę dalej z prawej. A ta tablica i Heinrich Ribisch i jego przepiękna kaplica grobowa, którą tym razem zobaczycie w kościele Świętej Elżbiety we Wrocławiu, są początkiem historii tego obrazu, ponieważ wiąże się on z czasami reformacji.
Początki reformacji we Wrocławiu były w miarę spokojne. W tysiąc pięćset dwudziestym trzecim roku pierwsze kazanie ewangelickie we Wrocławiu wygłosił Jan Hess. Działo się to w kościele świętej Marii Magdaleny.
No właśnie, na tym obrazie widać rajców miejskich, którzy reprezentują wszystkich tych, którzy przeszli na luteranizm. A jako że Kościół Świętej Elżbiety był w tym czasie luterański, stąd te wspaniałe kaplice grobowe, stąd te wspaniałe epitafia osób, o których Wam dzisiaj opowiadam. Ale mówiłam, że jest w tym obrazie pewna tajemnica. Jeśli spojrzycie na obraz Cranacha, Opłakiwanie Chrystusa, to zdziwi Was z pewnością, dlaczego postaci na tym obrazie mają takie dziwne miny, takie nawet Lekko uśmiechnięte, złośliwe. Kiedyś przeczytałam opinię, że wyglądają te postaci tak, jakby robiły sobie selfie na tle trofeum. Dlaczego? Dlatego, że to są właśnie już czasy luterańskie. Człowiek równa się do Boga. Już nie jest taki malutki na tych obrazach jak w średniowieczu, tylko jest jemu równy. Dlatego na tym obrazie Cranacha i święci, i Matka Boska, i żyjący ludzie stoją obok siebie. I podobnie jest na ostatniej wieczerzy wrocławskich rajców. Oni są równi Bogu. Oni nie muszą być już malutcy. Oni czują się wielcy, dumni i dlatego siedzą wokół tego stołu jak apostołowie, a senior Rady Wrocławia jest Chrystusem. No i wisi tak ten obraz we wrocławskim ratuszu i wszyscy tam czują się bogami, patrząc na niego, aż do momentu, kiedy zostaje przekazany do Śląskiego Muzeum Rzemiosła i Starożytności. No i tam sobie spokojnie wisi na jednej ze ścian do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Druga wojna światowa coraz bardziej daje się w znaki ówczesnemu Breslau. Wiadomo już, że nie wszystko idzie tak jak trzeba. I w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Günter Grundmann, konserwator prowincji dolnośląskiej, postanawia, że również ten obraz należy ewakuować, wywieźć gdzieś, tak, żeby w spokoju przeczekał wojnę. I dokąd jedzie ostatnia wieczerza z wrocławskimi rajcami? Do zamku Grodziec. Tam czeka przez chwilę i zostaje przeniesiona dalej, do nowego kościoła, do pałacu, który jest dla nas bardzo ważny, ponieważ w tym pałacu mieszka pod koniec wojny jeden z urzędników bankowych z Wrocławia, który prawdopodobnie dogląda tam jakichś bardzo ważnych wrocławskich dokumentów, również ewakuowanych w to miejsce. Pałac w Nowym Kościele zostaje po drugiej wojnie światowej po prostu starty z powierzchni ziemi. A co się dzieje z obrazem? Czy zabierają go Rosjanie, którzy wchodzą do wsi? Czy wywozi go ktoś po prostu? Czy też zabierają go Polacy, żeby powiesić sobie w którymś z domów? To jest obraz przedstawiający w końcu ostatnią wieczerzę. Tego nie wiemy. Jest to obraz poszukiwany. Przyjrzyjcie się mu. On jest tylko na jednym muzealnym zdjęciu. Jeżeli zobaczycie kiedyś gdzieś taką dziwną ostatnią wieczerzę, Dajcie znać, bo to naprawdę wyjątkowy, niezwykle ciekawy obraz. Ja się tylko zastanawiam, kiedy patrzę na to dzieło sztuki i myślę o różnych spiskowych teoriach, to patrzę i myślę sobie, no i gdzie jest na tym obrazie ta Maria Magdalena?